Cześć wszystkim, z tej strony BRET, a tu kolejny odcinek na moim kanale FIFA 22 Road to Glory Leo Messi. Zaczynamy już z pierwszym meczem, widzicie teraz skład rywala, który jest dość mocny, to jest Division Rivals, druga dywizja, nadal w tej drugiej dywizji nie rozgrywałem zbyt wielu spotkań. Tutaj widzimy teraz piękną bramkę Leo Messiego lewą nogą, on naprawdę jak tą piłkę ma na lewej nodze, to się nie myli. Tutaj prosiliście mnie w komentarzach, abym pokazał wam taktykę pod obecnie rozgrywaną formację, więc jeżeli kogoś to bardzo interesuje, możecie sobie teraz to zatrzymać, pokazuję tutaj wam mniej więcej wytyczne większości zawodników, taktykę, jaką gramy w ofensywie, w defensywie, więc jeżeli kogoś to naprawdę interesuje, zapraszam bardzo serdecznie do oglądania, zatrzymywania i podpatrywania czegoś. Być może przyda Wam się to do własnej rozgrywki. A my wracamy w tym momencie do spotkania. Teraz widzimy już kolejną akcję naszego zespołu. Ben Yedder do Leo Messiego. Leo Messi minął Van Dijk'a i pięknym strzałem umieszcza piłkę w siatce. 2-0 dla naszego zespołu. Prowadzimy w tym spotkaniu. To Division Rivals na razie dla mnie naprawdę jest dość problematyczne. Być może ze względu na połączenie, jakie aktualnie po prostu mam, ale spokojnie, od grudnia już nowy internet, więc będzie można wejść na jeszcze wyższy poziom, bo naprawdę w tych meczach o największą stawkę to połączenie naprawdę odgrywa bardzo, bardzo dużą rolę. Nieraz po prostu milisekundy decydują o tym, że jesteśmy spóźnieni, przez co często nie strzelamy bramki bądź je tracimy. Zresztą widzicie teraz ten wskaźnik, on ciągle mi wyskakuje w tych meczach, naprawdę jest to dość uciążliwe. A my spójrzmy teraz na murawę, co się dzieje na tej naszej wirtualnym boisku, na tym naszym wirtualnym boisku. Dobre dogranie do Leo Messiego, mija on znowu Van Dijk'a, nie jest to dobry mecz holenderskiego defensora, ale bardzo dobrą interwencją popisał się teraz Iker Casillas, nowa ikona FIFA 22, nie wiem czy nim graliście, ale on naprawdę w tym meczu, który teraz widzicie na ekranie, bardzo mnie zszokował, ponieważ jak wiemy, Iker Casillas nie jest najwyższym zawodnikiem, a w FIFA tacy bramkarze najczęściej zbytnio nie odgrywają wielkiej roli w składach w Ultimate Team, ale naprawdę Iker w tym meczu pokazywał się z bardzo dobrej strony. El Gato, legendarny bramkarz Realu Madryt, naprawdę, naprawdę mogę go Wam może nie tyle polecić, bo sam nim nie grałem, ale zasugerować, że jeżeli jesteście fanami Realu Madryt zwłaszcza, to nie macie jeszcze go bać i możecie go przetestować w jednym, dwóch meczach i odczuć to tak naprawdę na własnej skórze, jak legendarny zawodnik waszego klubu broni. Tutaj bardzo głupio straciliśmy piłkę, za wcześnie chciałem wchodzić w pole karne rywala, przez co on mógł bardzo łatwo zabrać nam piłkę i chciałem w ogóle zrobić to za prosto. Nie wiem, co ja sobie myślałem, że tak po prostu od czapki wejdę sobie właśnie w szesnastkę naszego przeciwnika. Niestety teraz rywal mógł wyjść z lepszą kontrą, niestety dla niego mógł on wyjść z lepszą kontrą, ale spóźnił się z tym dograniem, nie zobaczył tego, że ten jego prawy skrzydłowy uciekał za plecy moich obrońców, przez co ta akcja zwolniła i Kimpembe bardzo dobrze interweniował. Tutaj widzieliście przed chwilą dobry mikroruch ze strony Phila Fodena. Te mikroruchy naprawdę, jak ktoś nie wie, jak je się wykonuje, możecie o to do mnie napisać. Oczywiście postaram się Wam zrobić jak najlepszy poradnik, tylko będę potrafił, żebyście mogli też i tego się nauczyć, bo naprawdę jest to bardzo, bardzo użyteczne. Jak zresztą widzicie teraz w tej akcji, specjalnie Wam tego nie tnę, żeby Wam to pokazać.
Ile tak naprawdę samą lewą gałką jesteście w stanie zdziałać w grze FIFA 22. Naprawdę, jeżeli chcecie rozgrywać płynną, płynną grę, chcecie grać dobrze, nie potrzebujecie znać całej gamy zwodów. Teraz zobaczmy dogranie do Messiego i Messi z trzecim golem, to jest hat-trick Argentyńczyka i zobaczmy, rywal teraz wychodzi z tego spotkania. Mamy kolejne zwycięstwo w naszej lidze Division Rivals. A tutaj taki ponowny rzut okiem na moją taktykę, więc znowu, jeżeli kogoś to interesuje, tak jak w poprzednim przypadku, polecam sobie zatrzymywać, przewijać, ustawiać w grze. Róbcie z tym, co chcecie, po prostu, jeżeli Wam to się to przyda, korzystajcie z tego. Taki prezent ode mnie dla Was. Co jeżeli będziecie chcieli, oczywiście mogę zrobić pełnoprawny odcinek o taktyce na innej formacji niż 4-2-3-1, ale prawdę mówiąc, na razie ja sam tą formację dopiero testuję, sam testuję tą taktykę, bo do tej pory grałem tylko formacją właśnie, formacją 4-2-3-1. A my przejdźmy teraz do meczów z FUT Champions, kwalifikacji do Ligi Weekendowej. Nie będę Wam pokazywał całych kwalifikacji, bo ten odcinek trwałby bardzo, bardzo długo. Pokażę Wam ostatnie mecze, które były naprawdę, naprawdę ciężkie, ale udało mi się wbić dość fajną i przyjemną rangę, to zapewne wiecie już po tytule, ponieważ no nie, po prostu nie mogłem się oprzeć, żeby wrzucić to w tytuł, kiedy udaje nam się osiągać takie wyniki. Zresztą mały spoiler tego, jaki wynik osiągnąłem, mogliście zobaczyć już w poprzednim filmie o tym, jak bronić w FIFA 22. Jeżeli go jeszcze nie widzieliście, serdecznie Was do niego zapraszam. Z tego miejsca też chciałbym Was również zaprosić do subskrybowania i dawania łapki w górę pod tym filmem, subskrypcji oczywiście kanału, jako że filmiku oczywiście nie da się subskrybować. Tutaj teraz faul na Donnarummie, ale rywal naprawdę, naprawdę pokazał się z bardzo dobrej strony. Teraz zobaczcie, jak rozegrał ten rzut rożny. To jest ten zgliczowany schemat, który naprawdę w większości sytuacji działa. Teraz na szczęście moja obrona wyszła szybko, ponieważ kliknąłem. Nie, tym razem nie kliknąłem, tutaj nie kliknąłem, to nie jest ten klip, ale polecam Wam klikać po prostu pułapkę offside'ową wówczas, kiedy rywal stosuje to zagranie. Oczywiście robicie to przez podwójne naciśnięcie strzałki w dół. Tutaj jeszcze Leo Messi miał sytuację, niestety dobrze odebrana mu została piłka, tak naprawdę zablokowany strzał. I nie strzeliliśmy z tej sytuacji bramki. Tutaj zobaczmy, jak nasz rywal rozprowadza kontrę. Dobre dogranie do środka i nie wiem dlaczego. Naprawdę nie potrafię tego zrozumieć, dlaczego on zdecydował się w tym momencie na strzał. Miał tak naprawdę prostą drogę do naszej bramki, a tutaj strzał z dystansu, który naprawdę mógł nam zagrozić. Rywal widział, że chyba to wchodzenie w pole karne mu nie wychodzi i właśnie dlatego próbował tych uderzeń. Być może gdyby tamten strzał również jak ten poprzedni trafił na zielonym, mielibyśmy bramkę. Tutaj jeszcze słupek ze strony Phila Fodena, więc przepraszam rywalu, trochę zaczynam rozumieć. Ostatnia akcja w tym spotkaniu, mamy ostatni gwizdek i przechodzimy do dogrywki, więc jak widzicie, to nie jest tak, że ja wszystkie mecze wygrywam na spokojnie, że ja we wszystkich meczach Po prostu demoluje swoich rywali. Chciałbym, żeby tak było, ale niestety tak nie jest. Tutaj widzicie zmiany, które wprowadziłem na dogrywkę. Przypomniałem sobie, że na ławce mam jeszcze Informa Depaya trafionego z player picka za FUT Champions oraz Informa Davidsa, który naprawdę jest bardzo, bardzo solidną kartą. Być może nie jest zbyt zwinny, ale 5 gwiazdek słabszej nogi, dobre główki, dobra skoczność, fajna sylwetka. Naprawdę bardzo, bardzo dobrze u niego współgra. Tutaj chciałem player lockiem znaleźć bodajże Phila Fodena na drugiej stronie pola karnego, ale niestety się to nie udało i przechodzimy teraz już do ostatniej akcji tego spotkania. Zobaczmy, Foden na skrzydle rozpędza akcję. Foden tutaj mogłem już się pokusić o strzał, jak teraz to montuję, jak to widzę, bo kąt był naprawdę dobry. Chciałem to jednak rozegrać krótko. Leo Messi niestety nie trafia z najbliższej odległości. Mamy jeszcze rzut rożny, zobaczmy, wrzutka, wyskakuje właśnie David, wspomniany przed chwilą, i zapewnia nam 3 punkty w tym spotkaniu, a tak naprawdę 4 punkty w kwalifikacjach do FUT Champions w ostatnim kontakcie z piłką w tym meczu. I po tym spotkaniu, po tej główce Davida miałem już bilans 7-0, a więc to jest mecz o pierwszą rangę. Skład rywala naprawdę bardzo, bardzo mocny. Zobaczmy rzut rożny rywala, jak tym razem ten rywal będzie wykonał rzut rożny i zobaczcie, co zrobił mój Donnarumma. No było tutaj blisko wylewu. W tej sytuacji trochę ja z kolei się wylałem, na szczęście z tej sytuacji nic nie wynikło dla rywala, nic nie wyniknęło, przepraszam bardzo, Marquinhosem. Nie powinienem się tak po prostu cofać środkowym obrońcą do po prostu bramkarza. Tutaj dobry strzał w miarę rywala, gdyby to stajmował na zielonym, według mnie byłaby bramka, naprawdę bardzo dobre uderzenie bodajże Rojakina. Teraz tutaj Messi fenomenalnie zszedł, przepraszam, to oczywiście Ben Yedder fenomenalnie zszedł na lewą nogę. Gdyby to był Messi, zapewne skończyłoby się to bramką. Tak mamy tylko rzut rożny, zobaczmy jeszcze, co z tego rogu wyniknie. Niestety nic. Ten mecz to naprawdę było jedno wielkie spocenie. Tyle gry w środku pola, naprawdę tutaj starałem się wyciąć Wam jakiekolwiek sytuacje, żeby cokolwiek Wam móc pokazać. Tutaj rywal bardzo ładnie nas rozegrał, mógł strzelić bramkę na 1-0. Na szczęście, na nasze szczęście ta akcja mu do końca nie wyszła. Nie wyszła mu finalizacja, bo cały build-up, jakby rozegranie i to ostatnie dogranie było naprawdę dobre. Teraz zobaczmy, Messi nie trafia, jeszcze Ben Yedder, nie wiem gdzie kompletnie on chciał zagłówkować, ale uwierzcie mi, że na pewno nie takie były moje intencje. Być może wykrzywiłem gałkę nie w tym kierunku, bo po prostu nie spodziewałem się tego, że Benek w ogóle dojdzie do tej piłki, że będzie miał jeszcze okazję, żeby po tym strzale Messiego poprawić. Tutaj zobaczmy jeszcze rozegranie, znowu Messi na prawej nodze tym razem i niestety było na prawej nodze, a nie na lewej. Gdyby był oczywiście Argentyńczyk prawonożny, zapewne byłaby to bramka. Tutaj znowu akcja Leo Messiego, fenomenalna La Croqueta, jeszcze rywal blokuje. Zobaczcie, jak dobrze grał on w defensywie. Naprawdę był to bardzo, bardzo ciężki mecz. Zresztą widzicie, już jest koniec pierwszej połowy, a na tablicy wyników dalej 0-0, świadczy to naprawdę o meczu bardzo wyrównanym. Tutaj naprawdę już jest taki poziom bliższy profesjonalnemu. To, co prezentują obydwie drużyny na boisku w tym spotkaniu, to jest po prostu coś pięknego. Teraz zobaczmy dogranie do Mahreza. Jeszcze Mahrez w naszym polu karnym zejdzie na prawą nogę, ale bardzo dobrze przesunąłem się teraz Hakimim i stanąłem na linii strzału, przez co z tej akcji nic nie wyszło rywalowi. Teraz rozgrywamy od Piątki od wrzutu bramkowego tą piłkę, krótkie wybicie do bocznego obrońcy, już piłka w środku pola, miałem przed chwilą Messi, rozegrał do teraz pola Pogby, dobry player lock z naszej strony, zobaczmy, ile to zrobiło tak naprawdę roboty i piękna bramka Ben Yeddera, no ta akcja naprawdę zasługuje na bardzo duże pochwały z waszej strony do mnie, akurat tutaj zachowam się trochę może selfish, ale naprawdę wybitne, wybitne użycie player locka. Teraz zobaczmy, Werner, jeszcze Werner, uderzenie, ale ta piłka nie ląduje w bramce, dobrze broni Donnarumma. Ostatnia akcja w tym spotkaniu, znowu wrzutka i znowu Donnarumma piąstkuje, na szczęście tym razem żadnego wylewu z tego nie będzie, zakończy nam tą akcję. Mecz oczywiście, sędzia i mamy pierwszą rangę wbitą w kwalifikacjach do FUT Champions. I odbierzmy sobie może teraz nagrody za te kwalifikacje, za rangę pierwszą powinny być to nawet dość przyzwoite paczki, co prawda według mnie za rangę pierwszą powinny być one trochę lepsze, bo naprawdę nie jest łatwo wbić tutaj takie osiągnięcie w kwalifikacjach. Wiadomo, to są tylko kwalifikacje, za rangę pierwszą FUT Champions nagrody już są naprawdę fajnie, miałem je okazję i ogromną przyjemność otwierać 2 tygodnie temu, tydzień temu, jak już Wam wspominałem w poprzednim odcinku, nie rozgrywałem całej ligi weekendowej, gdyż mój internet na to nie pozwalał, przez to, że był do trafienia Neymar. Teraz w tej lidze weekendowej oczywiście EA dało jak na złość po prostu dla mnie Mbappe, więc spodziewam się, że ten mój internet znowu nie dojedzie. My przechodzimy teraz do pierwszej paczki, duża złota paczka, tutaj często nic nie leci, więc nie spodziewałbym się tutaj czegokolwiek wielkiego. Tak jak myślałem, nie mamy nawet banerów, nie mamy nawet tych płomieni, które symbolizowałyby zawodnika ocenionego powyżej 83, Ruben Neves. A więc no, pod jakieś SBC, jeżeli będą jakieś ważne mecze, jakaś Portugalia, Wolverhampton, może coś z Premier League, może pod to się przyda, jeszcze Zyle w duplikacie, także ta paczka bez większej historii. Przejdźmy teraz do kolejnej, jest to złota paczka rzadkich, można trafić naprawdę bardzo przyjemnego. Zobaczmy, co nam przyniesie ta paczka. Niestety znowu bez ekranów, znowu bez płomieni i będzie to tylko Dejan Kulusevski, zawodnik Juventusu. Gdyby on przyszedł do mnie w tej wersji Rule Breaker, no to ucieszyłbym się bardzo, ale go już od jakiegoś tygodnia niestety nie ma w paczkach, także znowu bez większej historii kolejna paczka. Teraz złota rzadkich kart. Zobaczmy, tutaj już naprawdę według mnie w takich paczkach można coś potrafiać i zobaczmy, niestety będzie to tylko Czech SPD, więc zapewne będzie to, tak jest, Souček z West Hamu, także znowu nic tutaj nie trafiamy za specjalnego tego Julian Draxler, który swoją drogą dostał teraz fenomenalnie wyglądającą kartę z PSG i myślałem coś pod kątem Leo Messiego, że może go zrobić, ale ja sam będę Leo Messim grał na SPO. Teraz mega paczka, zobaczmy, co w tej paczce trafimy. O, i mamy kartę z nowego eventu, oczywiście jest to Adidas Numbers Up i niestety jest to chyba najgorsza karta z możliwych, jest to tylko Fabian, on chyba warty jest Quixel, także niestety zbyt dużo nam ten traf nie da, jakieś 10-11 tysięcy, zależy ile Quixel tej karty kosztuje, no 10 tysięcy z groszem, tak jak myślałem na liście transferowej, oczywiście on zbyt dużo warty nie jest, więc od razu go Tutaj szybko przepalam, szybko sprzedaję. Nie ma co go po prostu trzymać. Nie ma co trzymać Fabiana, ale za to ja życzę Wam, żebyście trzymali się Wy, bo to już jest koniec tego odcinka. Dziękuję Wam bardzo za jego oglądnięcie, za wsparcie, które dajecie mi bardzo licznie pod każdym filmem. Naprawdę nie spodziewałem się, że od początku tego kanału tylu z Was będzie tak chętnie zasiadało przed ekrany Waszych komputerów, telewizorów, smartfonów, żeby oglądać po prostu moje odcinki. Zapraszam jeszcze raz do subskrypcji, do łapkowania tego filmu i widzimy się już jutro w kolejnym materiale, gdzie pokażę Wam już główną rozgrywkę z głównego turnieju FUT Champions. Więc co, trzymajcie się i cześć!